Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
1, 2,
1, 2,
3, 4.
3, Stely!
Teletubbies. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La, Po,
Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
Hejo!
Tulimy!
O!
Gdzie się podziały teletubisie?
O! O! Hejo! O! Uuu! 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 Hejo! O-o!
O, Tinky Winky, Dipsy,
Lala! Po!
Lala, Lala.
O!
Cześć, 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 cześć,
O, hejo.
Hejo!
cześć!
Hejo!
Pomożesz mi znaleźć konewkę?
Tak, pomagam mojej babci. Podlewamy pomidory na działce.
Widzisz konewkę? Jest tutaj. Świetnie. Wlejesz do niej wody?
Napełniamy nasze konewki. Zobacz, jest pełna!
Jak dużo wlejemy do tej?
Wlejemy do samej góry.
Dobrze, prowadź. Które pomidory podlejesz najpierw? Te tutaj? Świetnie, pokaż, jak to robisz. Podlewasz tutaj na dole, żeby woda dotarła do ich korzeni. Potem przez te korzenie woda przejdzie prosto do rośliny.
Kończy mi się woda.
Będą teraz bardzo ładnie rosnąć.
Znowu jest pełna. Jest prawie pusta. Udało się. Pa!
Pa, pa, pa!
Pa, pa. Pa, pa. O.
O!
O.
O! Jeszcze!
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze! O! Hejo!
O, hejo.
Hejo! Hejo!
Cześć, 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 cześć! Pomagam mojej babci. Podlewamy pomidory na działce. Kończy mi się woda. Udało się! Pa!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów pojawiło się coś nowego.
Pati, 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 pati. Hejo! O! Co to?
To była konewka.
Konewka?
Po podlała konewką kwiatki.
Po podleję kwiatki. Po podleję kwiatki.
O, o, o. O.
Ta konewka jest chyba czarodziejska.
Czarodziejska konewka. O. Hejo, Lala. Hejo, Tinky Winky. Hejo, Dipsy.
Hejo,
Hejo, Po!
Po podlała piłkę Lali.
O!
O!
Po podleje piłkę.
O!
Podleje piłkę Lali. O!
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 Jaka duża piłka! Duża piłka! Tada!
Po podlała torbę Tinky Winky.
Po podleje torbę.
Po podleje torbę.
O!
O! O!
O!
Torba Tinky Winky.
Potem Po podlała kapelusz Dipsiego.
O! Po podleje kapelusz.
Po podleje kapelusz.
O!
Jaki duży kapelusz! Kapelusz, kapelusz!
Kapelusz, kapelusz,
kapelusz, kapelusz!
Kapelusz!
I wtedy konewka zniknęła.
O!
Zniknęła, zniknęła, zniknęła!
O! O! Torba Tinky Winky.
O, kapelusz Dipsy! Kapelusz, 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 kapelusz.
Kapelusz,
Kapelusz.
kapelusz.
Teletubisie uwielbiają tańczyć w kałużach.
Tak. Tak.
Teletubisie bardzo się kochają.
Tulimy.
Tulimy.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, papa!
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Pa, pa!
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, teletubisie.
Pa, pa!
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa! Pa, pa!
Pa, pa!